Idziemy wa-bank, składamy jeden duży wniosek w tej puli powyżej trzydziestu milionów, bo ten konkurs został tak podzielony, że można złożyć jeden do pięciu milionów, do trzydziestu i powyżej trzydziestu. Także składamy jeden duży wniosek za, za około czterdzieści milionów, to o czym mówimy już od pewnego czasu, czyli przebudowa drogi Lipno-Osieczna, droga krajowa numer dwanaście. To będzie ten podstawowy, główny, kluczowy wniosek i drugi, mniejszy też, gdzie już próbowaliśmy zdobyć dofinansowanie i to jest też zadanie takie, które no, musimy wykonać ze względu na stan drogi, czyli przebudowa drogi w Wilkowicach, ulica Murkowska w kierunku Starej Piątki, obecnie drogi wojewódzkiej trzysta dziewięć, z tym, że ten drugi wniosek no, no tutaj jest jakby z naszego punktu widzenia mniej ważny. Oczywiście gdybyśmy nie dostali dofinansowania, jesteśmy go w stanie zrobić własnymi siłami, myślę, że ze wsparciem gminy również, jak, jak zwykle to bywa na terenie gminy Lipno, ale kluczowym, takim strategicznym dla nas wnioskiem, a przecież o to w tym konkursie chodzi, żeby to były wnioski duże, strategiczne, które, których dany samorząd nie może własnymi siłami wykonać, to dla nas tym wnioskiem priorytetowym będzie przebudowa drogi Lipno-Osieczna, droga krajowa numer dwanaście.